Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Redmi Note 8T kontra Motorola G8 z Plusem. W obu smartfonach ten sam procesor Snapdragon 665, w obu smartfonach 4 GB pamięci RAM. Sprawdźmy, jak one wyglądają, jak działają, który otwiera szybciej aplikację, który lepiej pozostawia je w pamięci RAM. To samo zrobimy w przypadku gier, więc tylko sprawdźmy, czy wszystko jest wyczyszczone, jeżeli chodzi o pamięć. No i cóż, lecimy. Pierwsze co, Allegro. No i dobra, no i oczywiście, a nie, no spoko, myślałem, że był false start, ale to widzicie, jak to wyglądało. Czyli dla Motorola. AliExpress też dla Motorola. Dobra, następnie mamy Ceneo. Również Motorola. Czemu Xiaomi chce nam przekręcać wszystko tak, jak widzicie? Może mu troszkę pomożemy. Galerię. Motorola. Idziemy dalej. HBO Go. Tym razem Redmi. Ipla. O i tu był false start dla Redmi, ale to zobaczymy, jak to powiedzmy, że minimalnie wygrało. Tak to można ująć. Jak dojadę.pl. Mamy tutaj Motorola. Mapy. Również Motka. Jedziemy dalej. Player.pl. Motorola. OLX. Też Motorola. Pyszne.pl. Motorola. Pizza Portal. Motorola. Sklepy. Oj, tutaj. Gdzie w Redmi? Mało responsywny ekran, trzeba mocniej stuknąć. Ale też Motorola wygrała. Spotify. Motorola. TapTalk. Również Motorola. TripAdvisor. Też dla Motorola. Twitter. Motka minimalnie. Uber. Również Motorola. Wykop. Tym razem Redmi. YouTube. Motorola. No widzicie, mimo że smartfony teoretycznie na papierze te główne wartości, czyli dwie najważniejsze rzeczy, ilość RAMu i procesor mają identyczne, to tutaj wypada szybciej Motorola, jeżeli chodzi o aplikację. Sprawdźmy, co z pamięcią RAM. W obu 4 GB. Zobaczymy, czy coś będzie w RAM-ie. Jak widzicie, Allegro w Redmi jest, Motorola nie, AliExpress w obu poza, Ceneo poza RAM-em w obu, Galerię też zestartowane w obu, HBO Go restart w obu smartfonach i Pla.
Praktycznie to samo jak dojadę.pl. No niestety podobnie. Mapy poza ramem, player.pl. Podobnie poza ramem, OLX-y. Też poza ramem. Pyszne.pl też się uruchamia ponownie. Pizza Portal też widać, że nie z ramu. Sklepy w pamięci RAM. Spotify poza ramem w obu. TapTalk to samo. TripAdvisor też mamy tutaj poza pamięcią. Twittery. Czekajcie, tu nie dotknąłem Twittera. No ale widać, że też się doczytują. Uber. Restart. Wykop. Praktycznie to samo. Tu w ramie, tu nie bardzo. No źle w obu. Kiepsko. 4 giga, jak to już wiecie, nieraz mówiłem. To za mało, żeby smartfon fajnie nam chodził i wszystko było w pamięci RAM, więc no tutaj w obydwu tak se, mówiąc krótko. Dobra, przejdźmy do gier. Tu nie ma Asfalta 9, nie wiem czemu, nie da się zainstalować, bo nie. Więc lecimy. Asfalt 8, zaczniemy od tej gry. Pamięć wyczyściliśmy, tak, zaraz się okaże. Jak nie, to zaraz to jeszcze raz zrobimy. No i zobaczmy, kto nam pierwszy Asfalta odpali. Te same podzespoły, tak jakby. Motka szybsza. Dobra, zobaczmy, czy zrobiłem czyszczonko. No, zrobiłem. Dobra. Zobaczcie, ile na Redmi czekamy. Festival is over. Dobrze, niech se będzie over. Nie lubię tego typu rzeczy. Ciągle jakieś powiadomienia w grach. Temple Run 2. No tu Redmi szybsze, widać. Nie czekamy na tę animację. Tutaj też nie. Dobra, pyk. Nie lubię tego też, że trzeba dwa razy gdzieś kliknąć w niektórych smartfonach. Subway Surfers. Motka. Tu bardzo szybko. No tu mam wrażenie, że Redmi ma jakiś problem. Dobra, w końcu ogarnął. Jedziemy dalej. Dead Trigger 2. Motorola. Asphalt Extreme.
No i and the winner is, jak to mawiają w tym wypadku, Redmi. Dobra. Motorola też już ogarnęła. Jeszcze dwa razy. No już zaczynają trochę tak ten przycinać, jak widzicie. Unkilled. I co nam powie test w Unkilled? Że Redmi. I mamy ostatnie PUBG Mobile. Radośnie oczekujemy, który nam pierwszy coś zaświeci. I będzie to, no właśnie, który to będzie? Jeszcze nie wiemy. A będzie to Redmi. No widzicie, w tych grach też, mimo że telefony wydają się identyczne, też parę razy wygrało gra Motorola, chyba więcej, jeżeli dobrze widziałem i dobrze zapamiętałem, ale mniej więcej widzicie. Dobra, teraz co będzie, jeżeli chodzi o RAM? Czy coś jest w RAM-ie? Sprawdzamy. Asphalt 8 poza RAM-em. Temple Run 2 też poza RAM. Ale patrzcie, jak już telefony tak już tak szybko nie są responsywne. Bo tutaj też poza RAM-em. Dead Trigger 2. Też widać, że restarciki. Asphalt Extreme. O, coś. Ta gra przeważnie zawsze jest w ramie, dobrze napisana. Unkilled. No nie, no znowu będziemy czekać. No nie. PUBG Mobile. W obu w ramie. No więc RAM tutaj w grach się zachował praktycznie tak samo. Czyli tylko dwa tytuły się odpaliły. Dobra, tak wygląda porównanie. Motorola G8 z plusem kontra Redmi Note 8T. Macie jakieś pytania, jak chcecie coś więcej wiedzieć, piszcie odnośnie jednego i drugiego smartfona. Macie playlisty, możecie zobaczyć porównania z innymi. Dzwoneczki, subskrypcje, na dole jeszcze Patronite i te sprawy. Tyle. Tyle odnośnie tych smartfonów. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!